Witam w świecie zabawek Madej. Cześć! Jestem twoim nowym przyjacielem. Nauczmy się razem.
Każde dziecko piłkę ma, piłkę ma, piłkę ma. Fajnie się tą piłką gra, piłką gra. Tak przyjemnie z piłką biec, z piłką biec, z piłką biec. Rzućmy sobie piłkę bęc, piłkę bęc. Bo zabawa, bo zabawa, bo zabawa to jest to, żeby świetnie bawić się. Znajdź sposobów sto. Gdy termometr pokazuje, że jest mroźna zima, wkładam czapkę, ciepłe buty i na sankach śmigam. Kiedy upał mi dokucza, idę się ochłodzić. Mogę skoczyć do basenu lub w jeziorze brodzić. Bo pogoda zawsze jest czasem piękna, czasem mniej. Trzeba w sercu radość mieć i dlatego śmiej się, śmiej!
Był sobie pewien Karolek, który nie lubił sprzątać. Zostawiał swoje zabawki byle gdzie. Na łóżeczku, na stole, na podłodze. Nie chciało mu się odkładać ich na miejsce. Często się o nie potykał, stawał na nie, a niektóre nawet rzucał i kopał. Zabawki bardzo cierpiały z tego powodu. Samochód nie miał kół, dinozaurowi odpadł ogonek, niektóre klocki były połamane. Pewnego dnia zabawki poprosiły. Odstawiaj nas na miejsce, przecież mamy swoje koszyczki, półki, pudełka, w których czekamy na ciebie przed każdą zabawą. Karolek na to. Nie chce mi się, jestem waszym panem i będę robił to, co mi się podoba. Zrobił obrażoną minę, obrócił się na pięcie i wyszedł. Porozsypywane zabawki pozostały smutne i pokiereszowane. Nagle w pokoju pojawił się zabawkowy czarodziej. Powiedział: Skoro Karolek was nie szanuje, to przeniosę was do zabawkowego królestwa. I wszystkie zabawki zniknęły. Kiedy Karolek wszedł do swojego pokoiku, stanął tak zdumiony, że aż za nie mówił. Wtedy usłyszał głos zabawkowego czarodzieja. Nie szanowałeś swoich zabawek i dlatego uznałem, że są ci niepotrzebne. Ale ja je chcę i bardzo lubię, cicho wyszeptał Karolek. Przekonamy się, odrzekł czarodziej.
Na podłodze pojawiła się jedna z zabawek. Karolek podbiegł do niej, chwycił i szybko przeniósł na półkę. Potem zjawiła się następna, następna i kolejna zabawka. Karolek szybko poukładał swoje zabawki. Nawet naprawił te, które zepsuł. Od tej chwili zawsze po zabawie odkładał je na miejsce. Nawet poczuł się dumny i szczęśliwy, bo cały świat wydał mu się taki fajnie poukładany. Była sobie mrówka, która bardzo się nudziła w swoim mrowisku. Mam już tego dość, mówiła. Codziennie tak chodzimy i coś nosimy, stale te same widoki. Ja chcę czegoś więcej. Pewnego dnia, zamiast wrócić do mrowiska, skierowała się na łąkę. Był piękny, słoneczny dzień. Wokół słychać było świergot ptaków i szum liści na wietrze. Mrówka weszła na pieniek i wygrzewała się w słońcu. Nagle coś przesłoniło słoneczko. Mrówka aż podskoczyła, bo zobaczyła nad sobą ogromną głowę z wielkimi rogami. Był to żubr. Co ty tutaj robisz, mróweczko? Zapytał. Chciałam sobie zrobić wycieczkę, żeby zobaczyć, jak wygląda świat. Świat, powiadasz, mruknął żubr. Hmm. Wejdź na moją głowę. Zaniosę cię do bociana. Lato ma się ku końcowi i bociany lecą do Afryki. Hurra! To dopiero będzie frajda! Krzyknęła mrówka. Bocian zgodził się zabrać mrówkę w podróż. Mrówka, wczepiona w pióra, tuż nad długim czerwonym dziobem bociana, aż piszczała z zachwytu, oglądając piękne widoki podczas lotu. Wreszcie wylądowali w Afryce. Było tam bardzo gorąco, a wokół chodziły dziwne zwierzęta. Lwy, nosorożce, hipopotamy, antylopy. Mrówce aż się w głowie zakręciło od tych nowości. Rozmawiała ze zwierzętami, poznawała okolice, ale z dnia na dzień coraz bardziej tęskniła za swoim mrowiskiem i innymi mrówkami. Na szczęście bocian wkrótce wracał do rodzinnych stron. Chcesz, Klekle, zabrać się z powrotem? Zapytał bocian. O tak, o tak, szepnęła mrówka. Kiedy wreszcie znaleźli się w znajomej okolicy, mrówka prędko pobiegła do swoich koleżanek. Opowiedziała o swojej przygodzie, ale teraz była już pewna, że dobrze jest poznać inne kraje. Ale w swoim mrowisku jest jednak najlepiej.
Mydło, pasta, szczotka, woda, zaraz nam urody doda. Gdy umyjesz się dokładnie, będziesz pachnieć bardzo ładnie. Gdy uśmiechniesz się promiennie, ząbki będą błyszczeć pięknie. Bo kto z myciem się oswoi, ten niczego się nie boi.
Do zobaczenia.